Cześć! Czy nauka naprawdę musi być takim, no wiecie, przykrym obowiązkiem? A co jeśli to może być prawdziwa supermoc? Właśnie w to się dzisiaj zagłębimy. Zobaczymy, jak to osiągnąć, bazując na vademecum dla uczniów.
No właśnie. Chyba każdy to kiedyś słyszał, prawda? Takie stare powiedzonko, które od razu maluje w głowie obraz nauki jako czegoś potwornie męczącego, niekończącej się charówki. I, no cóż, dla wielu z nas nauka to właśnie taki ciężar.
Ale czy tak musi być? Czy nauka to naprawdę musi być taki ciężar? Otóż absolutnie nie. Współczesna nauka, wiecie, neurobiologia i te sprawy, mówi nam coś zupełnie innego. Te stare przekonania są, no cóż, po prostu stare. Są o wiele lepsze, mądrzejsze, a nawet przyjemniejsze sposoby na to, żeby się czegoś nauczyć. Pora więc wyrzucić te stereotypy do kosza.
Okej, to jaki jest plan? Najpierw zajrzymy prosto do nastoletniego mózgu. Dzieje się tam prawdziwa rewolucja. Potem sześć konkretnych, sprawdzonych strategii, które po prostu działają. Następnie ogarniemy temat czasu, bo bez tego ani rusz. A na sam koniec zobaczymy, jak to wszystko składa się w całość i staje się takim, no, kluczem do przyszłości.
Dobra, część pierwsza. Mózg nastolatka w akcji. I podtytuł jest kluczowy. Mózg jest w budowie. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy. W okresie dojrzewania mózg nie jest ani zepsuty, ani leniwy, ani nic z tych rzeczy. On przechodzi, no, gigantyczną, totalnie unikalną przebudowę. To nie jest żaden problem do naprawienia, to jest serio niesamowity potencjał.
Co to takiego to przycinanie synaptyczne? Brzmi skomplikowanie, ale pomyślmy o tym jako generalnych porządkach w mózgu. Serio, mózg dosłownie pozbywa się nieużywanych gratów, czyli tych połączeń nerwowych, z których rzadko korzystamy. Po co? Żeby zrobić więcej miejsca i dać więcej energii tym połączeniom, które są naprawdę ważne. Dzięki temu całe myślenie staje się szybsze i po prostu bardziej wydajne.
A teraz drugi super proces – mielinizacja. I ta metafora ze światłowodem jest po prostu idealna. Wyobraźmy sobie stare, wolne połączenie internetowe, a teraz bum, światłowód. Mielinizacja to właśnie takie turbodoładowanie dla mózgu. Ta specjalna osłonka, mielina, działa jak izolacja na kablach elektrycznych. Dzięki niej informacje nie uciekają na boki, tylko pędzą z zawrotną prędkością tam, gdzie trzeba. To dlatego myślenie staje się nie tylko szybsze, ale też dużo bardziej precyzyjne.
Dobra, a teraz coś naprawdę, naprawdę ważnego. Musimy odróżnić uczenie się od wykonywania, bo to nie jest to samo. Uczenie się to jest ten cały proces, który dzieje się w środku, w głowie. To niewidoczna zmiana w strukturze mózgu. A wykonywanie? To jest to, co widać na zewnątrz, na przykład odpowiedź przy tablicy albo wynik na teście. To jest tylko zdjęcie, taka migawka pokazująca efekt uczenia się. I wiecie co? Czasem już się czegoś nauczyliśmy, ale ten efekt jeszcze nie jest widoczny. To normalne.
I teraz sen. A konkretnie dziewięć godzin. Tyle snu, około dziewięciu godzin, potrzebuje nastoletni mózg, żeby ten cały remont, to przycinanie i mielinizacja przebiegał sprawnie. To właśnie w nocy mózg sortuje informacje i utrwala to, czego się nauczył w ciągu dnia.
I jeszcze jedno, ten wewnętrzny zegar biologiczny w okresie dojrzewania naturalnie się przesuwa. To dlatego wieczorem często jest przypływ energii, a rano tak trudno wstać. To nie lenistwo, to biologia.
A teraz poznajmy dyrektora generalnego całego tego przedsięwzięcia, korę przedczołową. To nasze centrum dowodzenia, planowanie, podejmowanie decyzji, cała nasza osobowość, to wszystko siedzi właśnie tutaj. Jest z nią jedna ciekawa sprawa. To ostatnia część mózgu, która w pełni dojrzewa. Ten proces trwa aż do około dwudziestego piątego roku życia i to tłumaczy dwie rzeczy. Z jednej strony tę niesamowitą kreatywność, otwartość na nowe pomysły, a z drugiej, no cóż, czasem też tłumaczy pewną impulsywność i podejmowanie decyzji bez myślenia o wszystkich konsekwencjach.
Okej, teoria za nami. Wiemy już, co i dlaczego dzieje się w mózgu. Teraz czas na najważniejsze. Jak to wykorzystać w praktyce? Przechodzimy do sekcji drugiej. Sześć strategii mądrej nauki. I to jest nasz oparty na dowodach zestaw narzędzi. Żadnych mitów, same konkrety, których skuteczność potwierdziły badania.
No to patrzmy, co mamy w tym zestawie. Po pierwsze, odtwarzanie wiedzy, po drugie, podwójne kodowanie, dalej elaboracja i konkretne przykłady, te idą w parze, i na koniec rozłożenie nauki w czasie oraz przeplatanie materiału. To nie są jakieś tam przypadkowe porady z internetu. To są metody, które serio na poziomie biologicznym zmieniają to, jak mózg buduje wspomnienia. A teraz rozłóżmy każdą z nich na czynniki pierwsze.
Zaczynamy od prawdziwego game changera, odtwarzanie wiedzy. Zamiast czytać w kółko te same notatki, co jest super pasywne, robimy coś zupełnie innego. Przeczytajmy fragment, a potem zamykamy książkę i próbujemy sobie przypomnieć, zapisać, opowiedzieć na głos cokolwiek. A potem sprawdzamy. Chodzi o to, żeby aktywnie wyciągać informacje z pamięci, a nie tylko je tam wpychać. Każda taka próba to jak pójście na siłownię dla naszych neuronów. Wzmacnia połączenia i buduje trwałą wiedzę.
Strategia numer dwa. Podwójne kodowanie. Brzmi technicznie, ale zasada jest prosta. Łączymy słowa z obrazkami. Nasz mózg przetwarza tekst i grafikę w dwóch różnych miejscach. Kiedy używamy obu naraz, to tak jakbyśmy tworzyli podwójny ślad w pamięci. I co najważniejsze, nie, nie trzeba być Picasso. Wystarczy prosty rysunek, schemat, strzałka, jakiś symbol. Chodzi tylko o to, żeby połączyć abstrakcyjne słowo z czymś konkretnym, wizualnym. Kolejne dwie strategie, które świetnie działają razem. Elaboracja i konkretne przykłady. Zamiast wkuwać na blachę suchą definicję, której i tak za chwilę nie będziemy pamiętać, nadajemy jej sens. Jak? Zadając proste pytania. Ale dlaczego tak jest? Jak to działa? Można spróbować komuś to wytłumaczyć, nawet pluszowemu misiowi. Albo, co jest super skuteczne, połączyć nową wiedzę z czymś, co już znamy z własnego życia. To jest właśnie to, co odróżnia prawdziwe zrozumienie od zwykłego zapamiętania.
No dobra, a teraz pojedynek gigantów. Wkuwanie na ostatnią chwilę kontra rozłożenie nauki w czasie. Z jednej strony mamy chaos, stres, noc zarwaną przy kawie i poczucie, że nic nie wchodzi do głowy. Efekt? Wiedza, która wyparowuje zaraz po teście. A z drugiej strony spokój, systematyczność, krótsze sesje, ale regularne. Efekt? Wiedza, która zostaje na długo. Dlaczego? Bo mózg, tak jak mięśnie, potrzebuje czasu na regenerację i przetworzenie informacji. Jeden długi maraton przed sprawdzianem to po prostu przepis na porażkę w dłuższej perspektywie. Super, mamy strategię, ale pojawia się kluczowe pytanie. Skąd wziąć na to wszystko czas? I tu wchodzimy w trzecią część. Opanuj czas, opanuj naukę, czyli od strategii do działania. Bo nawet najlepsze strategie nic nie dadzą, jeśli nie potrafimy ich wcisnąć w nasz plan dnia. To jest ten moment, gdzie teoria spotyka się z brutalną rzeczywistością i wygrywa.
I tu mamy dwa genialne w swojej prostocie narzędzia. Pierwsze to technika salami, a drugie technika Pomodoro. Czym się różnią? Technika salami skupia się na zadaniu. Kiedy mamy przed sobą coś ogromnego, co nas przytłacza, na przykład napisanie długiego wypracowania, kroimy to zadanie na cieniutkie plasterki. Dziś tylko research, jutro plan, potem jeden akapit. I nagle ta wielka góra staje się serią małych pagórków. A Pomodoro, ono skupia się na czasie. To jest broń do walki z rozpraszaczami i do utrzymania koncentracji.
A jak działa to całe Pomodoro? To banalnie proste. Wybieramy jedno zadanie, jedno. Ustawiamy stoper, no wiecie, w telefonie na dwadzieścia pięć minut i przez te dwadzieścia pięć minut jest tylko to zadanie. Żadnych powiadomień, żadnego social media, nic. Pełne skupienie. Kiedy dzwoni budzik, pięć minut przerwy. Wstajemy, rozciągamy się, patrzymy za okno i tak cztery razy. A po czterech takich rundach robimy sobie dłuższą, zasłużoną przerwę. Ten rytm pozwala utrzymać mega wysoką wydajność, ale kluczowa jest ta żelazna dyscyplina podczas tych dwudziestu pięciu minut.
I tak, powoli zbliżamy się do finału. Mamy więc wiedzę o tym, jak działa mózg, mamy w ręku konkretne strategie uczenia się i wiemy, jak zarządzać czasem. Ale po co to wszystko? Czy tylko po to, żeby mieć lepsze oceny? No nie do końca, bo nauka to nie jest coś, co zamyka się w murach szkoły.
Bo w gruncie rzeczy o to w tym wszystkim chodzi. Wiedza i umiejętności to jest nasz osobisty pęk kluczy. Kluczy, które mogą otworzyć dosłownie każde drzwi. Każda nowa rzecz, której się nauczymy, czy to będzie język programowania, czy zasady kompozycji w fotografii, to kolejny klucz do naszej kolekcji. I nie ma znaczenia, jakie są marzenia, czy to będzie założenie własnej firmy, podróż na drugi koniec świata, czy stworzenie czegoś, co zmieni życie innych ludzi. Wszystko, absolutnie wszystko, zaczyna się od umiejętności uczenia się. To jest narzędzie do zbudowania sobie takiej przyszłości, jaką sobie wymarzymy.
Więc zamiast myśleć o nauce jako tym przysłowiowym garbie, może warto zacząć myśleć o niej jako supermocy. Bo to od nas zależy, którego z tych kluczy użyjemy. To my decydujemy, które drzwi otworzymy. Pytanie więc nie brzmi czy, ale które jako pierwsze.